Hej, dzisiaj mam dla Was haul z sierpnia. W sumie nie ma tych rzeczy dużo, większość to będą tutaj kosmetyki i w sumie nie wiedziałam właśnie, czy to nagrywać, czy nie, ale pisaliście do mnie, kiedy będzie jakiś haul, no i stwierdziłam, mam chwilę czasu, to mogę to nagrać. Pokażę Wam tutaj właśnie kilka rzeczy, które zakupiłam w tym miesiącu. Jak już wspomniałam wcześniej, będzie to większość kosmetyków. Żeby zbędnie nie przedłużać, przechodzę do pokazywania. Więc pierwsza rzecz to zamówiłam sobie bronzer Honolulu, dlatego że mój już się kończy i zamówiłam sobie nowy, tutaj wiadomo pędzelek i bronzer. Ja tego pędzelka nigdy nie używam, używam taki z Rossmanna czy z tam Superfarmu, nie wiem. Tego pędzelka nie używam, ale bronzer bardzo lubię. Wkład do pudru, właśnie ja mam kolor 03, jakby ktoś się pytał. To jest ten wkład do Vipery, o którym mówiłam i o tym pudrze mówiłam Wam w ulubieńcach. Mój ukochany eyeliner z Eveline 2000%, najlepszy eyeliner, jak zawsze to mówię, to jest mój ukochany eyeliner i nie zamienię go na żaden inny. I kupiłam sobie też maskarę z Lovely, tą Curling Pump Up. Ona też właśnie jest bardzo tania, a ostatnio się z nią jeszcze bardziej polubiłam, dlatego stwierdziłam, że sobie ją też kupiłam. Coś do włosów, czyli dwa suche szampony. Jeden taki duży z Batiste. Jest to właśnie edycja, nie edycja, tylko ten rodzaj do włosów ciemnych. Właśnie stwierdziłam, że sobie też przetestuję, bo takiego jeszcze nie miałam, bo zawsze miałam te wszystkie kwiatowe, owocowe, a tego nie miałam. Stwierdziłam, że przetestuję. I taka miniaturka, bo właśnie przez wakacje dużo, dużo jeździłam. I tutaj kupiłam właśnie też taką miniaturkę, kwiaty i owoce. Właśnie. Tego zapachu jeszcze też nie miałam, więc stwierdziłam, że przetestuję. Coś do włosów jeszcze to odżywka z gliss Kura. Tym razem wzięłam tą czarną, czyli do włosów bardzo zniszczonych i suchych. Ja tam za każdym razem, jak kupuję te odżywki z gliss Kura, bo one u mnie cały czas są, to zawsze zmieniam sobie na inne te rodzaje, nie wiem jak to powiedzieć. Płyn micelarny z Garniera właśnie, bo też mi się skończył i musiałam kupić nowy. W Superfarmie na promocji za 9 zł jedynie. Kupiłam taki wielki żel pod prysznic z Nivei. Jak zobaczyłam właśnie, że za 9 zł to jeszcze taka duża butla, bo to jest 500 ml, to stwierdziłam, że sobie wezmę. Mało tego, bardzo ładnie pachnie, tak świeżo, więc stwierdziłam, że pokuszę. Kupiłam również szampon do włosów z Garniera Citrus Detox, coś tam, coś tam. Jest to do włosów przetłuszczających się i tutaj jest to też podobno szampon przeciwłupieżowy. Kupiłam go ze względu na to, że cały czas używam ten z Vichy szampon przeciwłupieżowy, bo mi tak właśnie poleciła pani dermatolog, bo mimo tego, że nie mam łupieżu, to on dobrze oczyszcza skórę głowy i tak dalej. Ale tamten szampon, mało tego, że ma 250 ml, to kosztuje 60 zł. I już przestałam się uśmiechać to, że muszę za każdym razem wydawać szampon Muszę wydawać za każdym razem 60 zł na szampon, a ja myję włosy codziennie. No więc tak trochę średnio. Więc stwierdziłam, że poszukam też jakiegoś fajnego szamponu oczyszczającego. No i właśnie postawiłam na ten. Ja za niego zapłaciłam około chyba 11-12 zł, no więc różnica w cenach kolosalna. Jest też większy, więc właśnie ten będę testować. Już go 2 razy użyłam. Powiem Wam, że jestem zadowolona, dlatego mam nadzieję, że nie będę musiała już kupować szamponu za 6 dych, ewentualnie tam od czasu do czasu, ale nie non stop, no bo to jednak trochę kosztuje. A ten póki co też się fajnie sprawdza, dlatego zobaczymy. I jak już jesteśmy przy włosach, to jeszcze pani dermatolog poleciła mi na moje wypadające włosy taką dermenę. Jest to żel na skórę głowy, który ma hamować wypadanie włosów. No i używam, staram się regularnie. Zobaczymy, czy to jakieś efekty da, czy nie. Mam nadzieję jednak, że tak, więc testuję. Jak po ulubieńcach wiecie, ukradli mi telefon w Loret, no i niestety muszę mieć nowy. Nie polecam. Jest to Grand Prime. Będzie o nim filmik, więc nie pytajcie, bo mam codziennie spam o tym. No. Wiem, że część z Was ma i podobno jesteście zadowoleni. Ja niestety nie jestem. Ale okej, nie o tym filmik. W każdym razie pytacie też, czy mam jakieś case'y już, gdzie kupuję i tak dalej. Póki co mam 3 case'y i więcej raczej nie będę kupować na niego, bo po prostu mi szkoda pieniędzy na case'y, skoro ja i tak jak najszybciej chcę wymienić ten telefon, mimo tego, że mam go miesiąc, to już mam go dosyć. Mam takie 3 case'y, taki jeden biały gumowy, taki złoty i taki niebieski. I właśnie najczęstsze pytanie, gdzie ja kupuję case'y? Ten kupiłam na Allegro, ten kupiłam na eBayu. Ja właśnie najczęściej kupuję case'y albo na Allegro, albo na eBayu. Częściej już na eBayu kupuję, pomimo tego, że trochę się czeka, to są tam tanie case'y i naprawdę w sumie raz się czeka dłużej, raz krócej. Ostatnio właśnie czekałam, te dwa zamówiłam w tym samym czasie, ten mi przyszedł po tygodniu, a ten mi przyszedł po 3 tygodniach. Więc no różnica jest trochę, ale jak macie czas, jesteście dosyć cierpliwi, chociaż ja nie jestem, ale też czekam, no to polecam wam też kupować case na eBayu, bo zawsze jakoś zadowolona byłam. Jak byłam nad morzem, kupiłam sobie selfie stick. Wszyscy z tym już chodzą i w ogóle. Ja właśnie stwierdziłam, że też sobie zakupię, więc na snapie już <laughs> mogliście widzieć. No jest to całkiem fajny bajer. Nie wiem. Jakoś nie używam tego zbyt często, ale warto mieć coś takiego, drogie też to nie było. Więc stwierdziłam, dobra, kupię sobie. <laughs> Ja kupiłam sobie taką różową rączką.
No ale dobrze. Mam selfie stick, jak wszyscy teraz, więc no. I jeszcze mam Wam do pokazania tylko dwie koszulki. Pierwsza to jest taka z Bershki na naramkach. Taka czarna, krótka koszulka. Była chyba w lookbooku z nadmorza. Tak, tak mi się wydaje. I jeszcze ona chyba też już, tą chyba też już widzieliście. I ona z H&M-u, też taka krótsza, na takich ramionczkach, letnia, fajnie, więc takie dwie przewiewne letnie koszulki, idealnie. Więc to byłoby już wszystko. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się spodobał. Jeżeli Wam się podobał, możecie zostawić kciuka w górę. Widzimy się w kolejnym filmiku. Zapraszam Was do filmiku przed, gdzie jest konkurs. Ale dobrze, zapraszam Was też do opisu, tam znajdziecie wszystkie social media moje. Ostatnio też zaczęłam trochę więcej do Was gadać na Snapie, więc możecie mnie dodać. Dobrze, żegnam się z Wami i pa pa!